Gdy Bóg wygnał grzesznika z rajskiego ogrodu, nie chciał przecia, żeby człowiek umarł z głodu. I rozkazał aniołom zboże przysposobić i rozsypać ziarnami po drodze człowieka. Przyszedł Adam, znalazł je, obejrzał z daleka i odszedł, bo nie wiedział, co ze zbożem robić. Aż w nocy przyszedł diabeł mądry i tak rzecze. Niedaremnie tu Pan Bóg rozsypał garść żyta, musi tu być w tych ziarnach jakaś moc ukryta. Schowajmy je, nim człowiek ich wartość dociecze. Zrobił rogiem rów w ziemi i nasypał żytem. Naplwał i ziemią nakrył i przybił kopytem. Dumny i rad, że Boże zamiary przeniknął, całym gardłem rozśmiał się i ryknął i zniknął. Aż tu wiosną na wielkie diabła zadziwienie wyrasta trawa, kwiecie, kłosy i nasienie. O wy, co tylko na świat idziecie z północą, chytrość rozumem, a złość nazywacie mocą. Kto z was wiarę i wolność znajdzie i zagrzebie, myśli Boga oszukać? Oszuka sam siebie.